Dlaczego nie słyszę płaczu? Czemu ona jest taka cicha? Czy wszystko w porządku? Chcę ją zobaczyć. Nie oddycha. To niemożliwe. Chcę zobaczyć swoje dziecko. Musisz leżeć. Na pewno oddycha. Pozwól mi ją podtrzymać. Połóż się. Chcę ją zobaczyć. Daj mi ją. Trzeba ją zabrać do szpitala, bo inaczej umrze. Oddaj mi moje dziecko, nie odchodź! Wciąż krwawisz. Łożysko jeszcze nie wyszło, musisz leżeć.